Mała masarnia przystosowana jest do przetworzenia jednorazowo czterech półtusz wieprzowych lub około dwieście kilogramów mięsa w elementach. Wyposażenie zakładu stanowią podstawowe maszyny umożliwiające wytworzenie produktów naturalnych, to znaczy bez dodatków i zabiegów powodujących wzrost wydajności. Linia technologiczna została tak rozplanowana, a urządzenia rozmieszczone w taki sposób, aby cykl produkcyjny prowadzony był na kolejnych urządzeniach bez konieczności cofania się do poprzednich stanowisk. Przygotowanie mięsa do przerobu rozpoczyna się na stole rozbiorowym. Odbywa się tu rozbiór półtusz wieprzowych lub obróbka elementów mięsnych. Surowce przeznaczone do produkcji wędzonek poddawane są procesowi peklowania. W tym przypadku zastosowano peklowanie nastrzykowo-zalewowe, do którego przygotowano wodny roztwór peklosoli. Nastrzykiwanie odbywa się automatycznie za pomocą dwudziestoigłowej nastrzykiwarki. Na potrzeby małej skali produkcji wystarczyć może nastrzykiwarka ręczna, jedno-trzyigłowa. Peklowanie, poza przedłużeniem trwałości mięsa, nadaje mu specyficznego smaku, zapachu i trwałej różowo-czerwonej barwy. Po nastrzyku elementy mięsne zostają zalane pozostałą ilością solanki, a po dodaniu przypraw ziołowych trafiają do peklowni na minimum siedemdziesiąt dwie godziny. W związku z prowadzeniem produkcji cyklicznej magazyn surowca wykorzystany jest również jako peklownia. W momencie umieszczania tu pojemników z peklującym się mięsem nie ma już żadnych surowców. Z peklowni elementy mięsne trafiają ponownie na stół rozbiorowy celem wstępnego ocieknięcia. Tu zostają uformowane oraz zasznurowane. Tak przygotowane batony umieszczane są na kijach wędzarniczych i zawieszane na wózku, aby ociekły.
Kolejne etapy obróbki przeprowadzane są w komorze wędzarniczo-warzelniczej. Posiada ona funkcję suszenia, wędzenia, parzenia oraz studzenia. Pierwszym procesem jest suszenie. Prowadzi się je w temperaturze od czterdziestu do sześćdziesięciu stopni Celsjusza przez około dwie godziny, w zależności od jakości surowca. Dym do wędzenia powstaje w dymogeneratorze zasilanym elektrycznie. Kiedy wędzonki suszą się w komorze, można rozpocząć produkcję kiełbasy. Zapeklowane wcześniej elementy mięsne zostają rozdrobnione za pomocą wilka, czyli dużej maszynki do mielenia mięsa. Mięso wołowe razem z czosnkiem rozdrabniane jest dwukrotnie na sitku o najmniejszych oczkach. Rozdrobniony farsz trafia do mieszalnika, gdzie następuje odpowiednie jego wyrobienie. W pierwszej kolejności wyrabianiu poddaje się mięso wołowe, które stanowiło będzie spoiwo kiełbasy. W trakcie wyrabiania farsz zostaje przyprawiony. Na samym końcu dodawany jest rozdrobniony tłuszcz. Kiedy farsz wyrabia się, napełniamy wodą i podłączamy kocioł parzelniczy. Będzie on użyty do parzenia kaszanki. Jest on zasilany elektrycznie, a grzanie odbywa się w płaszczu olejowym. Takie rozwiązanie zabezpiecza parzone elementy przed przywieraniem do ścianek kotła. Ponadto pozwala na długotrwałe utrzymywanie wysokiej temperatury przy znikomym zużyciu energii. W tym czasie można również skontrolować postęp procesu obsuszania wędzonek. Przed napełnieniem osłonek farszem należy je przygotować. Moczymy je w letniej wodzie, a następnie przelewamy. Zabiegi te powodują spłukanie z przechowywanych osłonek soli oraz ich uplastycznienie, aby w trakcie napełniania nie rozrywały się.
Wyrobiony farsz przekładamy do zasobnika nadziewarki. Załadunek polega na odpowiednim włożeniu kęsów farszu. Czynność tę robimy zdecydowanie i dynamicznie, aby wypchnąć z masy powietrze. Nadziewarka to urządzenie o napędzie hydraulicznym, gdzie tłok wypycha załadowany farsz przez odpowiednią średnicę lejka w przygotowane osłonki. Uruchomienie tłoka odbywa się poprzez naciśnięcie kolanem łopatki włącznika. Nadziewarka posiada płynną regulację prędkości posuwu tłoka, co umożliwia spokojne napełnienie zarówno osłonek cienkich na kabanosy, jak i grubych na kaszankę. Tak przygotowane surowe kiełbasy zawiesza się na kijach wędzarniczych i pozostawia do osadzenia. Następnie do osuszanych wędzonek w komorze dowieszamy przygotowane kiełbasy. Suszenie kiełbas nie wymaga długiego czasu i w związku z tym przeprowadza się je równocześnie z końcowym etapem suszenia wędzonek. W tym czasie przygotowywany jest farsz do wyrobu kaszanki. Podroby bez wątroby, skórki wieprzowe i głowizna po ugotowaniu i rozdrobnieniu mieszane są z uparowaną i wymieszaną z krwią kaszą gryczaną. W trakcie mieszania dodawane są przyprawy. Podobnie jak przy produkcji kiełbasy, farsz trafia do nadziewarki, a po napełnieniu osłonek kaszankę parzy się w kotle parzelniczym.
Tymczasem elementy w komorze wędzarniczo-warzelniczej osiągnęły wystarczający stopień wysuszenia. Kolejnym etapem będzie ich wędzenie. Za wytwarzanie w komorze dymu odpowiada dymogenerator stanowiący integralną część komory. Obsługa jego ogranicza się do załadunku zrębków wędzarniczych do zasobnika, a cały proces rozpalania i zadymiania odbywa się automatycznie. Zainstalowane w dymogeneratorze grzałki elektryczne powodują spalanie zrębków w temperaturze trzysta osiemdziesiąt stopni Celsjusza. W komorze wędzarniczo-parzelniczej proces wędzenia trwa bardzo krótko, piętnaście do sześćdziesięciu minut w temperaturze około czterdziestu pięciu stopni Celsjusza. Po tym czasie wsad poddaje się parzeniu parą wodną. W baton zostaje wbita sonda termometru. Na sterowniku ustawiona zostaje temperatura komory około osiemdziesiąt pięć stopni Celsjusza, temperatura w batonie siedemdziesiąt dwa stopnie Celsjusza, wilgotność dziewięćdziesiąt dziewięć procent i dość długi czas, aby wyroby zdążyły osiągnąć odpowiednią temperaturę wewnątrz batonu. Teraz jest pora na dokładne umycie hali produkcyjnej oraz maszyn i sprzętu. Należy to robić po każdym cyklu produkcyjnym. Po osiągnięciu temperatury wewnątrz batonu, w który została wbita sonda siedemdziesiąt dwa stopnie Celsjusza, komora zatrzymuje pracę, co sygnalizuje dzwonkiem. Uparzone elementy kiełbasy wyjmujemy z komory i odwieszamy do wystudzenia. Pozostałe wędzonki pozostają w komorze do osiągnięcia odpowiedniej temperatury wewnątrz batonu. Jakość kiełbas, konsystencję, zapach i smak można ocenić na świeżo. W międzyczasie wyjmujemy z wody uparzoną kaszankę i zostawiamy do wystudzenia. W komorze wędzarniczo-warzelniczej kolejne elementy osiągają zadaną temperaturę wewnątrz batonu i sukcesywnie zostają z niej usuwane. Studzenie odbywa się najpierw w kąpieli wodnej, a następnie na wózku wędzarniczym, gdzie następuje również ociekanie, pozbywanie się nadmiaru wody z wędzonek.
Postępowanie z boczkiem jest nieco inne. Po osiągnięciu zadanej temperatury wewnątrz batonu jest on bezpośrednio zawieszany do ocieknięcia bez studzenia w wodzie. Wędzonki po wystudzeniu do temperatury około trzydziestu stopni Celsjusza zostają umieszczone w chłodni, gdzie schładzane są do temperatury poniżej ośmiu stopni Celsjusza. Tak przygotowane wędzonki zostały poddane badaniom na zawartość wielopierścieniowych węglowodorów aromatycznych. Badanie przeprowadzono w Zakładzie Farmakologii i Toksykologii Państwowego Instytutu Weterynaryjnego w Puławach. Okazało się, że wędzonki nie przekraczają dopuszczalnych poziomów wielopierścieniowych węglowodorów aromatycznych W W A. Wyniki badanych próbek były zdecydowanie niższe od norm, które od września dwa tysiące czternastego roku wynoszą dwa mikrogramy na kilogram dla benzoapirenu i dwanaście mikrogramów na kilogram dla sumy czterech wielopierścieniowych węglowodorów aromatycznych W W A. Aby zobaczyć, jak funkcjonuje mała masarnia, wybraliśmy się do miejscowości Płudnica pod Iłżą. Pan Zenon Markowski wraz ze swoją żoną prowadzą tu niewielkie gospodarstwo, a dodatkowo zarejestrowali działalność marginalną, lokalną i ograniczoną w zakresie przetwórstwa mięsa.
Jestem rolnikiem, mam dwudziestodwuhektarowe gospodarstwo. Od dwudziestu pięciu lat prowadzę działalność handlową typu sprzedaż mięsa, a od paru lat również sprzedaż wędliny. Ten zakład, który postawiłem, prosperuje od dwa tysiące jedenastego roku. Zakład jest odebrany przez Inspekcję Weterynaryjną i to jest zakład typu M O L. Przerób w tym zakładzie jest wielkości około jednej tony tygodniowo. Surowiec pozyskuję od y, okolicznych rolników. To jest tucz tradycyjny, który jest lepszy od surowca typu tuczarnia.
Wszystkie wędliny produkowane są metodami tradycyjnymi bez dodatków barwników i konserwantów. Gospodarze dbają o każdy etap produkcji, od peklowania w aromatycznych przyprawach po wielogodzinne wędzenie.
Wędlinę w moim zakładzie produkowana jest dwa razy w tygodniu, w środę i w piątek. W moim zakładzie e, pracuję ja z żoną, e, dorywczo pomaga siedemnastoletni syn i zatrudniona jest e, moja córka. Czasami przy większej ilości pracy do pracy przychodzi siostra i sąsiadka troszkę. Produkuję kiełbasę wiejską, kaszankę pasztetową, boczek, żeberka faszerowane, żeberka płaskie wędzone, schab wędzony, szynkę, kabanosy, baleron i również pieczemy schab, pieczemy karczek, pasztet i pieczeń.
Wędliny z tego gospodarstwa to gwarancja smaku i zdrowego stylu życia, dlatego też właściciele nie mają problemu ze zbytem. Swoje produkty sprzedają lokalnie na jarmarku oraz w okolicznych sklepach.
Problemu z pozyskaniem klienta nie ma, dlatego że mamy wędliny dobrej jakości. A dobra jakość polega na tym, żeby była powtarzalna. To znaczy się, że jeśli się kupi produkt dzisiaj i za miesiąc, on musi mieć takie same parametry i takie same walory smakowe. W ten czas klient będzie wiedział, że tu jest dobry wyrób zawsze i wszędzie.
Jak mówi gospodarz, taka działalność to dodatkowy zysk dla małych gospodarstw.
Jeśli by utrzymywać się tylko i wyłącznie z samego zakładu, to dochód byłby mniejszy. Natomiast to jest duża podpora do prowadzenia gospodarstw rolniczych, bo towar w ten czas jest sprzedawany po godziwej cenie, po cenie przerobowej, a nie po cenie skupowej, a w większości pośrednicy najwięcej zarabiają. Moim marzeniem teraz na dzień dzisiejszy to jest to, żeby syn ten zakład przejął, bo to jest jednak pewien wkład, duże pieniądze, no i, no i trzeba go po prostu utrzymać w ciągłym, ciągłej eksploatacji. No ja również marzy mi się o powiększeniu produkcji, no i wejściu na rynek bardziej bliżej stolicy.